Silnik bierze olej i puszcza dymek po dłuższym postoju? Musisz to zrobić, a możesz uniknąć kosztownej naprawy. Praktycznie każdy silnik bierze olej, ale niektóre w minimalnym stopniu, a inne nawet litr na tysiąc kilometrów lub więcej. Na dziewięćdziesiąt procent to wina uszczelniaczy zaworowych. Przeważnie są to gumowe elementy uszczelniające zawory w głowicy. Jeśli taki uszczelniacz ma już dość, bo z wiekiem jego guma twardnieje i właśnie przez niego olej dostaje się do komory spalania na tłoki. Do tego po odpaleniu silnik puszcza białawo-niebieską chmurkę i zaraz przestaje, bo olej się wypala. Zamiast wyskakiwać już kilka tysiaków na wymianę, możesz zrobić chemiczny remoncik uszczelniaczy. Użyj dodatku do oleju silnikowego, który regeneruje gumę, a dokładnie przywraca jej elastyczność, co zwiększa uszczelnienie. Ja używam Seal Conditioner od Forte, bo jest mega skuteczny. A dla Was z kodem Mirek dziesięć skombinowałem dziesięć procent rabatu. Skoro wymiana uszczelniaczy to koszt półtora do kilku tysiaków, to zdecydowanie lepiej jest najpierw zrobić taką akcję z chemią. Oczywiście, awaria może być poważniejsza, na przykład uszczelniacz jest już pęknięty, no to będzie po ptokach, ale w wielu przypadkach to naprawdę działa. Zapamiętaj, że dbanie o nowoczesne diesle, nawet te dwudziestoletnie, bo mają już skomplikowane silniki i skrzynie, to nie jest tylko wymiana oleju co dwadzieścia tysięcy. Chcesz nimi latać długo i bezproblemowo? To dbaj i porządnie serwisuj. Nie dziękuj ta.